No cóż, że ze Szwecji.
No cóż, Carnegie Porter w dwóch wersjach. Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Mamy przed sobą dwa portery ze Szwecji.
Ze Szwecji.
D- cóż, dwa różne, które...
Cóż, Carnegie Porter, Carnegie Porter.
Ale to jest klas trzy.
A to nie. O co chodzi?
No właśnie.
Szwecja. W Szwecji prawo alkoholowe jest jakie jest i w sklepie spożywczym można kupić piwo, które ma do trzech i pół procent alkoholu. Czyli tutaj jest Carnegie Porter, który normalnie kupicie w każdym markecie. Powyżej tego alkohol kupicie tylko w monopolowej państwowej sieci Systembolaget, która jest, na przykład w Karlskronie jest jeden sklep tej sieci. Jeden. Jeden. I tam kupicie alkohol powyżej trzech i pół procent, czyli piwo, wino, wódkę, rum, gin, wszystko, wszystko. Wszystkie alkohole powyżej trzech i pół procent kupujecie tylko i wyłącznie w Systembolaget, no chyba że w gastronomii, no ale to do spożycia tylko na miejscu. Więc jest sobie Carnegie Porter, który jest w wersji dla każdego, do, który ma trzy i pół alkoholu i wersja mocna, tak mocna, że, że aż w małej buteleczce, Stark Öl, czyli mocne piwo, które ma aż pięć i pół procent alkoholu. Carnegie Porter to jest bardzo fajna historia. Jak widzicie, etykiety są takie dosyć mocno oldschoolowe i podobno to są takie etykiety, jakie były na początku tego piwa. Był sobie w Szwecji browar, który sobie nie radził za dobrze, był chyba wystawiony na licytację komorniczą. Przybył przedsiębiorczy Szkot David Carnegie, kupił i zaczął, tam w ogóle był robiony już porter w tym browarze, on zaczął robić porter pod swoim nazwiskiem. I to jest tutaj nawet taka data na kapslu, tysiąc osiemset trzydziesty szósty rok. Wtedy Carnegie Porter zaczął być produkowany. Podobno to jest najstarszy znak towarowy używany aktualnie w Szwecji. Oczywiście porter, który był w osiemset trzydziestym szóstym, a ten, który jest dzisiaj, ma tą samą etykietę. Nie, to nie jest to samo piwo. Nie, nie. Ono miało, no, było innym porterem. I ten porter jest pewnym problemem, bo B J C P chyba wciąż uważa, że to jest porter bałtycki i w, w B J C P porter bałtycki właśnie mam podejrzenie, że przez właśnie to piwo porter bałtycki ma od czternaście przecinek siedem plato do tam dwadzieścia jeden przecinek cztery. No nie. Carnegie oczywiście kiedyś było mocniejszym piwem. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku bodajże miał osiemnaście przecinek sześć plato i ponad osiem procent alkoholu. No ale wiadomo, czasy się zmieniają i piwo stało się lżejsze. Wciąż jednakowoż jest to porterowa ikona.
w obrębie Morza Bałtyckiego, ale nie tylko, no bo to jest porter, który jednak ta marka jest robiona od, od prawie dwustu lat. Zmienił się na pewno, ale wciąż to podobno jest całkiem niezły porter. Kiedyś, kiedyś już go piłem i wspominam całkiem nieźle. No ale chcemy porównać, jak smakuje wersja imperialna, czyli Stark Öl pięć i pół z wersją sesyjną, czyli trzy i pół. Każdy Sven może sobie iść do marketu i kupić taką. No wygląda dobrze. To jest taki,
Trochę hazy.
no troszeczkę tak. Ale no, po barwie nie widać, że to jest wersja light, nie jest jaśniejszy.
Mhm.
No wygląda jak porter, jak rasowy porter.
Ma takie rubinowe refleksy, tak jak powinno być.
Tak. Nie no, jak najbardziej jest.
Troszeczkę jest jaśniejszy niż zwykły porter, chyba że nalaliśmy sobie jakoś nierówno. Nie, podobnie.
Nie, jest, jest, jest okej. No naprawdę nie mogę. Nie, nie Ja też się nie czepiam.
Ale ja się nie czepiam. Ja się...
Oboje się nie czepiamy. No w zapachu to tak trochę mi jedzie jednak pod piwkiem.
Mhm. No jest coś takiego. Kawa zbożowa, ogólnie jakieś takie po prostu zbożowe, zbożowe klimaty.
Uh-huh. Ale też trochę jest brzeczkowe.
Mhm.
Albo jajo, nie wiemy tego, ale gdyby się okazało, że brzeczka jest ta sama, tylko po prostu tutaj fermentacja jest zatrzymywana, bo nawet nie ma podanych wartości odżywczych, więc po tym nie można dojść. Jeżeli ktoś wie coś więcej na temat tego procesu produkcji tych dwóch porterów i jakie są różnice, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. Przede wszystkim jest dosyć mocno nagazowany.
Mhm. No ale dzięki temu jest bardziej orzeźwiający.
Mhm. Orzeźwiający porter.
No, przepraszam bardzo, trzy i pół procent.
No tak, tak, jasne.
No nie jest to bardzo treściwe piwo, jest bardzo pijalne,
No nie. Mhm.
raczej słodkawe.
No cały czas czuję tą nutę taką podpiwkową, brzeczkową. No ale poza tym no smakuje jak taki rozwodniony porter.
Mhm.
Że jakby go zagęścić, to byłby takim rasowym porterem. Jakby go bardzo zagęścić, to może nawet byłby rasowym porterem bałtyckim, którym z tego co wiem, ten nie może być, też z powodu tego, że to jest górna fermentacja. No ale to już puryści. Czy górna fermentacja może być, czy nie może być. Dyskusja, która się nigdy nie skończy. No to weźmy się za ten mocny.
Jest mniej przejrzysty zdecydowanie i troszeczkę ciemniejszy.
Ma ciemniejszą pianę. No tak, jest, jest ciemniejszy zdecydowanie. Ale profil ma podobny, tylko jest nieco bardziej intensywny, chociaż bez brzeczkowości.
Mam wrażenie... Tak, ale mam wrażenie, że też jakieś owoce tutaj są.
Mhm. No, śliweczki.
Mhm, coś takiego właśnie.
Czyli trochę jak porter bałtycki.
Trochę, ale tylko trochę.
Tylko parametry nie te.
<laughs>
No tak, jest wyraźna owocowość właśnie takich ciemnych, czerwonych, suszonych owoców. Nie jest zbyt palony, jest bardzo ładnie ułożony. Jest, ma dosyć wytrawny finish. No, porter bałtycki w wersji bardzo light. Profilem jak najbardziej pasuje. Nie ma takiej mocnej, narzucającej się paloności, ani nie ma za wysokiej, jest dobrze zbalansowany, słodowość, goryczka. No naprawdę.
Czy jest trochę nijaki, ale to w sumie taki powinien być.
No wiesz, to nie jest piwo stricte degustacyjne. No to jest porter, który ma pięć i pół alkoholu.
No tak, no to jest mocny.
No, <laughs> mocny.
No właśnie. Yy, nie, no tak do takiego zwykłego picia, niezobowiązującego jak najbardziej.
Dokładnie. No to piwo powinno być serwowane w pubie z pompy do nolika. Carnegie w tym momencie jest pod skrzydłami, są przejęte po prostu przez Carlsberga. Ale na, no, ale na szczęście marka została zachowana, bo wiadomo, że gdyby się nie sprzedawało, to nie ma żadnych sentymentów, historia, nieważne, ciach, gilotyną, sia, do kosza wszystko, nie, zniszczyć, zaorać, zabić i takie tam.
A fu, idę wylać. Nie, żartuję.
I solą posypać. Oczywiście oba te piwa to nie są jakieś wow, co to nie jest. Mhm. Ale gdyby w sklepie ogólnospożywczym, który mam po drodze, stało zawsze na półce takie piwo, to myślę, że byłoby to najczęściej pite przeze mnie piwo w ogóle. Bo jest, no, jest naprawdę okej jak na swoje parametry. Natomiast to już takie, no, na specjalną okazję. <laughs> No nie jest to może aż takie na przykład jak, nie wiem, Fuller's London Porter. Znam portery o podobnych parametrach, które dają więcej przyjemności, dają więcej wrażeń, ale te piwa naprawdę się bronią. One naprawdę, no nie można im wiele zarzucić. No są, może to, że są troszeczkę nudne, no ale mamy je pić, a nie słuchać ich wykładów, no. <laughs> To nie jest serial na Netflixie, który ma wciągać od pierwszej do ostatniej minuty. To jest piwo. Piwo się pije w towarzystwie. Tak jak my tutaj jesteśmy. Razem pijemy piwo, wy jesteście, mamy towarzystwo, wszystko pięknie. No.
A my widzimy się.
Za czas jakiś.
No cóż, że ze Szwecji.
No cóż, ze <laughs> No cóż, ze Szwecji.